Do Ciebie, Panie, w dziejowej godzinie głos Twego ludu z ziemi polskiej płynie. Wróć nam, o Boże, ojczyznę kochaną, w troje rozdartą i w morzu krwi skąpaną.
jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku to znacząca data w historii Polski, Dzień Odzyskania Niepodległości. Mija kolejna rocznica odzyskania przez Polskę, po stu dwudziestu trzech latach niewoli, niepodległego bytu. Na przestrzeni kilku pokoleń Polska nie istniała, ponieważ sąsiedzi poprzysięgli uroczyście, że nazwę Polska wymażą z historycznych dokumentów. Polacy pokonani i gnębieni przez zaborców tęsknili za wolnością, za ojczyzną, modlili się.
Boże, sto lat niewoli znieśliśmy w pokorze, wyzuci z ziemi, pogardą karmieni. Twa sprawiedliwość wszystko zwrócić może, Twoja opatrzność zło w dobro przemieni.
Boże, wojna się sroży, lud polski znękany, biedny i głodny. Kiedy koniec, pyta, kiedy opadną gniotące kajdany, kiedy nam przyszłość zaświta?
Boże, daj nam wytrwałość, wspomóż nasze siły. Niech jedność, zgoda stale wśród nas gości. Daj, by nasze pragnienia się spełniły. Ty rządź nami, Boże, z wysokości.
Niech nasza Polska wśród narodów stanie, dzielna i wolna, jednością złączona. O to Cię proszę z głębi duszy, Panie, ojcowskie wyciągnij ku nam ramiona.
Nasza narodowa tragedia rozpoczęła się w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku. Rosja, Prusy i Austria dokonały pierwszego rozbioru Polski. Haniebny układ trzech mocarstw pozbawił Polaków ojczyzny. Płakali za nią wszyscy.
Narodzie, niegdyś wielki, dziś w smutnej kolei, wyzuty z siły, bogactwa, sławy i nadziei. Narodzie, czas nie ufać w zaręczenia, w tobie jest zakład zguby lub zbawienia. Nie dbaj na to, żeś w ciężkie kajdany się dostał, gdzie lud rzekł, chcę być wolnym, zawsze wolnym został.
Przez te lata niewoli zaborcy próbowali narzucić Polakom swoją kulturę, język, obyczaje i religię, ale dzięki patriotycznemu sercu naszych pradziadów najcenniejsze wartości zostały uratowane.
Tam od Gniezna i od Warty biją głosy, świat otwarty, biją głosy, ziemia jęczy, Prusak dzieci polskie męczy. Za ten pacierz w własnej mowie, co go zdali nam ojcowie, co go nas uczyły matki, Prusak męczy polskie dziadki. Wstał na gnieździe orzeł biały, pióra mu się w blask rozwiały, gdzieś do Boga skargą leci. Prusak męczy polskie dzieci.
Jeszcze Polska nie umarła, kiedy my żyjemy, co nam obca moc wydarła, szablą odbijemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Polacy nie pogodzili się z utratą wolności. dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc osiemset trzydziestego roku wybucha powstanie listopadowe. Niestety, wróg był silniejszy.
Gdyby nie oni, nie byłbyś tu, nie znałbyś świata i ciebie świat. Nie przeżyłbyś stu kolorowych dni, zwyczajnych dni, słonecznych dat. Nie wiedziałbyś, co znaczy żyć, kochać, budować, marzyć, śnić i wierząc słońcu, ze słońcem iść w coraz piękniejsze, nowe dni.
Polacy w dalszym ciągu pozostali nieugięci i marzyli o wolności. Dlatego w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku zorganizowali kolejne powstanie, które do historii przeszło jako Powstanie Styczniowe. Było największym i najdłużej trwało. Mimo iż zakończyło się klęską, to naród polski nie załamał się, a pragnienie wolności jeszcze bardziej się spotęgowało.
Pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku rozpoczęła się pierwsza wojna światowa. Po raz pierwszy państwa, które dokonały rozbioru Polski, a więc Austria, Niemcy i Rosja, stanęły po dwóch stronach barykady. Polacy w kraju i za granicą organizowali polskie oddziały wojskowe u boku walczących ze sobą mocarstw. Walczyli w znoju. Zwykła, szara piechota, a jednak nadzwyczajna.
Noszą pasów lecz szary strój, nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Idą, a w słońcu kołysze się stan, dziewczęta zerkają za płota, a oczy ich dumne utkwione są w dal. Piechota ta szara piechota, a oczy ich dumne utkwione są w dal. Piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój.
Na czele tworzonych polskich oddziałów wojskowych stanął Józef Piłsudski. W odezwie do żołnierzy mówił: wybiła godzina rozstrzygająca. Polska przestała być niewolnicą i sama chce stanowić o swoim losie, sama chce budować swą przyszłość, rzucając na szale wypadków własną siłę oręża. Kadry Armii Polskiej wkroczyły na ziemię Królestwa Polskiego, zajmując ją na rzecz właściwego, istotnego, jedynego gospodarza ludu polskiego, który ją swą krwawicą użyźnił i wzbogacił.
Zajmują ją w imieniu władzy naczelnej Rządu Narodowego. Niesiemy całemu narodowi rozkucie kajdan, poszczególnym zaś warstwom warunki normalnego rozwoju.
Nadzieje, jakie Polacy wiązali z Józefem Piłsudskim, uzasadniły potrzebę udziału w wojnie prowadzonej przez obce armie i pozwalały przetrwać chwile, te najgorsze, gdy polscy żołnierze stawali do bratobójczej walki w dwóch wrogich sobie szańcach.
Podzielił nas, mój bracie, zły los i trzyma straż. W dwóch wrogich sobie szańcach patrzymy śmierci w twarz.
W okopach pełnych jęku, słuchani armat huk, stoimy na wprost siebie, ja, wróg twój, ty, mój wróg.
Las płacze, ziemia płacze, cały świat w ogniu drży. W dwóch wrogich sobie szańcach stoimy ja i ty.
Nastał radosny dzień, jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Zakończyła się pierwsza wojna światowa.
Wracają, wracają pułki, sztandary i biały bez. Błękit, dzwony jaskółki, do łez, do łez, do łez. Wracają, jak mało, jak mało. Łzy płyną na białe bzy, o zmartwychwstania chwało. Stało się, dokonało. To ty, to ty, to ty.
Polska odzyskała niepodległość, ale wielu z wojny nie wróciło. Próżno czekały matki, żony na swych synów, mężów, braci.
Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat.
Kładłam ci ja idącemu w bój
białą różę na karabin twój. Nimeś odszedł, mój Jasieńku, stąd, nimeś próg przystąpił, kwiat na ziemi zwiął. Nimeś odszedł, Mój Jasieńku stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiądł.
Już przekwitły pąki białych róż.
Przeszło lato, jesień, zima już. Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej. Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej.
Polsko, nie jesteś ty już niewolnicą. Łańcuch twych kajdan stał się tym łańcuchem, na którym z losu, co był twą stolicą. Lat sto swym własnym dźwignęłaś się duchem. Dzisiaj wychodzisz z wieków podziemia. Z ludów jedyny ty lud czystych dłoni, co swych zaborców zdumieniem oniemiał. I z czym zwycięzca jeno, że się broni. Żadne cię miana nadto nie zaszczycą, co być nie mogło przez wiek twą ozdobą. Polsko, nie jesteś ty już niewolnicą, lecz czymś największym, czym można być – sobą.
Jestem Polakiem, to znaczy, że należę do narodu polskiego zarówno dziś, jak i w wiekach ubiegłych i w przyszłości. Jestem Polakiem i wszystko, co polskie, jest moje i niczego się wyrzec nie mogę. Jestem Polakiem, to znaczy, że mam obowiązki polskie. Są one tym większe i tym bardziej się do nich poczuwam, im lepszym jestem człowiekiem.
Dzisiaj wielka jest rocznica, jedenastego listopada. Tym, co zmarli za ojczyznę, hołd wdzięczności Polska składa. Im to bowiem zawdzięczamy wolność, polską mowę w szkole. To, że tylko z kart historii poznajemy dziś niewolę. Uroczyście biją dzwony, w mieście flagi rozwinięto, a me serce się raduje, że obchodzę polskie święto.
I my dziś wyrażamy swą wdzięczność i uznanie wszystkim tym, którzy walczyli i ginęli za naszą wolną Polskę. Oddajmy hołd naszej ojczyźnie.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy pogrześć mowy. Polski my naród, polski lud, królewski szczep piastowy.
Nie damy, by nas gnębił wróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy próg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, ni dzieci nam Germanił. Orężny stanie hufiec nasz, duch będzie nam hetmanił. Pójdziem, gdy zabrzmi złoty róg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie damy miana Polski zgnieść, nie pójdziem żywo w trumnę, na polskie imię, na jej cześć podnosi czoła dumne. Odzyska ziemi dziadów wnuk, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.